Jest taka bajka, disneyowska chyba nawet, nazywa się Dzwonnik z Notre Dame. I lata temu, kiedy chodziłem gdzieś tam z kapucynami po górach, wracając gdzieś potem, usiedliśmy wieczorem i oglądaliśmy różnego rodzaju filmy i między innymi przewinęła się ta bajka ze względu na swoją ścieżkę dźwiękową tego filmu, no urzekła mnie od razu. I wśród różnych melodii, które komponują tą bajkę, jest pieśń Esmeraldy. To jest cyganka, która wchodzi do katedry, katolickiej katedry i gdzieś tam w cieniu potężnego, monumentalnego właśnie tej świątyni, tego budynku, zaczyna śpiewać taką pieśń swoją z serca do Boga i w tej pieśni jest mniej więcej taki wers. Boże, Łazarzom daj nadzieję, bo gdy Ty zawiedziesz, to zbawi ich kto. I to mi się wiąże z dzisiejszą bohaterką Ewangelii, z tą kobietą kananejską, która tak naprawdę przychodzi dokładnie jak ta Esmeralda i jak Esmeralda krzyczy tą pieśnią z serca, tamta wprost żebrze o nadzieję dla swojego dziecka, dla swojej córki. Nie wiemy, czy miała więcej dzieci, nie wiemy, czy ma mniej. Reakcja Jezusa na jej prośbę, na jej modlitwę tak naprawdę do Niego jest spychaniem, nie ignorowaniem, co pozornie można by było zauważyć i od razu ocenić. Nie jest to też odrzucanie, bo jedno i drugie potężnie boli. Ale to są takie etapy, z których jakby spycha, nie jakby, tylko wprost. Pan Jezus tonuje te modlitwy i wytwarza pewne napięcie jakby wewnętrznie, żeby ona mogła dojść do środka i od momentu ulituj się nade mną do Panie, tylko Ty możesz to zrobić, tak? Ratuj mnie wprost. I to jest przepiękny moment, kiedy nie tylko ci, którzy są w kościele, chodzą do kościoła i tak dalej, mają pierwszeństwo do łaski Pana Boga, bo Pan Jezus się zachwycił jej wiarą, nieustępliwą, pokorną, bo upadła mu aż do stóp. I zazdroszczę jej takiej wiary i tęsknię też za taką wiarą i tak się tym dzisiaj dzielę, żeby móc tak przylgnąć do stóp Pana Jezusa, tak przylgnąć też do Jego serca, żeby móc powiedzieć: ratuj mnie. Żeby móc z serca to nie tylko powiedzieć, ale żeby to wykrzyczeć: ulituj się nade mną, ulituj się nad tym życiem teraz w tym moim momencie. Może tak masz. Może masz taką swoją pieśń, może chcesz gdzieś tam ze środka zaśpiewać taką pieśń, niekoniecznie Esmeraldy, ale Boże, Łazarzom daj nadzieję, bo gdy Ty zawiedziesz, to zbawi nas kto. To tak na koniec dzisiejszego dnia. Módlmy się za siebie nawzajem. Błogosławię Cię na ten tydzień w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.